Cześć, witajcie. Dzisiaj mam wam do pokazania kolejną bitwę na S T B jeden. Tym razem jest to tryb obrony na Karelii. Jestem w plutonie z Pawlusem Sidewinderem, który pomyka sobie, e, Leopardem. Mamy dobre losowanie, ponieważ jesteśmy, e, plutonowo, stanowimy dwie z czterech naszych dziesiątek. Niestety I S czwarty no nie jest zbyt ogarnięty, ale można powiedzieć, że jest słaby po takiej ilości bitew. E, w drużynie przeciwnej również jest tylko kilku zielonych, kilku żółtych i ogólnie sporo, sporo pomarańczowych, więc losowanie no jest jak jest. I teraz o co, o co tutaj, e, chodziło w tej bitwie. E, pierwsza rzecz, no to Pawlus ma trochę inną koncepcję rozgrywania obrony na tej mapie. Ja mam, e, ja mam trochę inną. E, tak jak mu-, nieraz mówiłem, to na trybie obrony przeciwnik musi atakować, my możemy, mm, jakoś wyczekać na jego ruch, a więc po prostu będę kampił. Natomiast wiecie, Pawlus no nie jest to człowiek, który jest w stanie ustać w miejscu zbyt, y, długo. A jakiś czas temu, grając również obronę na Karelii, trochę tam mieliśmy i-, inny punkt widzenia co do, różny punkt widzenia co do rozegrania jej, więc stwierdziliśmy, że teraz po prostu zrobimy to tak, że Pawlus będzie grał swoje, ja będę grał swoje i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Znaczy w sensie, że każdy spróbuje zagrać to w stylu takim, jakim na ogół grywa obronę tej mapy. No więc ja standardowo tutaj do krzaczka, który, który często zajmuję, zazwyczaj obstawiam właśnie tą stronę mapy. Wyczekiwanie na wyjazd wroga, na to jak zapędzi się trochę za bardzo, czekam, żeby zobaczyć na mapie rozjazd przeciwników i po prostu wyczekać moment, kiedy to będę mógł, e, ruszyć się, wjechać wtedy, e, w, właśnie w przeciwników, kiedy się tego nie spodziewają i dokonać, e, dokonać po prostu na nich, e, tak zwanej rzezi. Na chwilę obecną jest dwa do jednego, mamy przewagę lekką w H P kach, dwa do dwóch się zrobiło. Wyjechał pięćdziesiąt B, na to czekałem, Pawlus go trafił, ja niestety źle, znaczy spodziewałem się, że się zatrzyma, a on jednak pojechał wiele ba-, dalej. Teraz jednak udaje się już go przebić, w międzyczasie znowu zebrał tam, y, plombę od Pawlusa.
Jest I A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia, który zapędził się na środek, więc to bardzo, bardzo dobrze z punktu widzenia mojego oraz tych T D-ków, znaczy tego Waffenträgera tam dziewiątego i ogólnie czołgów, które są przy naszej bazie. sto dwadzieścia bardzo, bardzo chciała wykończyć T sześćdziesiąt dwa. Teraz zobaczcie, Foch również chce ubić T sześćdziesiąt dwa, żeby nie być świeconym. I idealnie wyjeżdżają, żeby być świeconym. T sześćdziesiąt dwa go wykończa, zostaje, jest jak Pantera dwójka. Również korzystamy ze spota radzieckiego meda. Niestety no, on za-, zakończył swój udział w bitwie, ale jego śmierć nie poszła na marne. Udało się wykończyć kilka czołgów. E, widzę, że teraz, e, góra, e, góra jest dość mocno atakowana przez sporą grupę czołgów. Większość pojazdów wroga zostało wyświeconych. Wiemy już mniej więcej, gdzie się znajdowały. E, z-, jedyną zagadką jest Waffenträger, oczywiście jest to. Spodziewałem się, e, że dostanę. A, później widzę, że Madzia, widzę we włas, wi-, a, bo Madzia dołączyła do nas do Plutonu, e, w tym momencie, a była z nami na T S-ie, więc słyszała, co, co mówiliśmy, a nie mogła po prostu rozmawiać. Jest osiem do sześciu, ja wjeżdżam na tyły czołgom w A osiem, A dziewięć, Pawlus natomiast gdzieś tam pilnuje środka mapy. No podjazd tutaj troszkę trwa i spodziewałem się, że jednak, e, członkowie mojej drużyny dłużej pożyją. Ale najpierw wziąłem na cel T pięćdziesiąt cztery, ponieważ był najbliżej, nie chcę się za bardzo tam pokazywać reszcie przeciwników, oni póki co mnie ignorują. T pięćdziesiąt cztery popełnia spory błąd jadąc na mnie, bo S T B dysponuje niesamowitym czasem przeładowania, więc co za tym idzie, jestem w stanie w krótkim czasie po prostu zrobić z niego, zrobić z niego, e, ser szwajcarski, a jak widzieliście, on oddał mi jeden strzał, ja mu zabrałem tysiąc trzysta czterdzieści H P-ków.
Five minute warning.
Teraz wyjeżdżamy po kolejnego przeciwnika, jest T trzydzieści. Niestety zjechał, e, mi, więc nie chcę tam za nim podążać, ale siedemdziesiąt pięć właśnie go skończył. To mogę na spokoju zająć się V-ką B. Liczę się z tym, że zaraz przyjmę strzał. Teraz niestety mnie troszkę wykiwał, bo chciałem go strzelić ze zgęszeniem, ale już zignorował mnie. Nie wiem, on próbuje uciekać chyba w stronę naszej bazy. Generalnie no to, co robi, jest głupie, bo mógłby sobie jeszcze postrzelać, zamiast próbować uciekać czołgiem ciężkim. Teraz strzelił we mnie.
Strzał w potylicę. Miałem nadzieję, że może mi się go uda wysadzić, ale nie udało się. Teraz niestety już trafiam w trupa. Jest jedenaście do dziewięciu, ja mam trzy fragi na koncie, Pawlus póki co zero. Ale tam na środku zapewne też miał w co strzelać. Ja widzę, że już ta strona jest wyczyszczona, w stronę respa przeciwników jedzie nasz Tedek, więc to akurat nie jest ważne. Natomiast o wiele ważniejsze jest teraz, jest teraz obrona bazy. Pawlus ma bardzo dobre, dobrą miejscówkę, jeśli chodzi właśnie o strzelanie w czołgi, które się świecą. Ja jadę w tak, żeby jeżeli ta T pięć cztery nasza padnie, to żebym ja był tym, który będzie świecił przeciwników, a Pawlus mógł strzelać. Jest i Jagoda jest to. Zostałem wyświecony. Zagadką pozostaje póki co, gdzie w tym momencie znajduje się Waffenträger. T pięć cztery jeszcze żyje nasze, ale już obstawiam, że niedługo. Teraz niestety Kalafior. Jagoda wykończyła y, naszego T pięćdziesiąt cztery.
Three minutes left.
Ja do, teraz widzę, że przełączyłem się na hity, a tak przecież spokojnie mógłbym bić po dolnej płycie z normalnych pocisków, dlatego wracam właśnie do nich. Prawdopodobnie spodziewałem się, że ta Jagoda będzie inaczej ustawiona. Nie wiem, nie pamiętam. Teraz zobaczcie, mam kupę szczęścia, bo już powinienem być trupem, ale udaje się pocisk hit Jagody przyjąć tylko na gęsi. Wiem, że ona strzeliła. Wykańczam ją. Przydałoby się ubić teraz to E siedemdziesiąt pięć, ale patrzę, że, jest, że są w sumie jeszcze dwa czołgi, więc jest szansa na to, że jeżeli Pawlus ubiłby dwa pojazdy, to będzie braterstwo. I teraz ubija on Leoparda. Pytam się, czy mam kończyć tą E siedemdziesiąt pięć, bo widzę, że jest nasza sto trójka. Znaczy, i zaraz ją dobiję. Pawlus mówi, dobra, kończ. I taki miałem zamiar, wyjeżdżam. Pierwszy strzał bez sensu, w górną płytę odbiłem się. Mówię, dobra, Pawlus, teraz kończę. Dink od, dink od włazu. Pawlus mówi, no dobra, sto trójka chyba ci ją wykończy, ale patrzę, mówię, dobra, sto trójka się dingnęła. A Pawlus mówi w tym momencie, dobra, zaraz jestem. I tak jak widzicie, udało się po moich dwóch beznadziejnych strzałach i dingnięciu się sto trójki. E siedemdziesiąt pięć pożyło na tyle długo, że Pawlus zdążył dojechać, ubić trzeciego przeciwnika i dzięki temu mamy bije. Dobra, przejdźmy do screenów. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitwę tą wpadła tylko odznaka drugiej klasy, no ale tak jest często na tej mapie, jeżeli strzelamy właśnie z podświetlenia innych w tym trybie. Nie pierwszy raz już mam lepszy wynik damage'a, natomiast gorszy wynik expa. To jest właśnie to, jeżeli korzystamy z innego, ze spota innych graczy. High caliber, Braterstwo broni i wsparcie. sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć punktów uszkodzeń, cztery fragi, dało tysiąc osiemdziesiąt expa w tej bitwie. Myślę, że to taki nawet przyzwoity wynik, natomiast Pawlusowi udało się zrobić pięć i pół tysiąca ponad i trzy fragi, dał, on uzyskał dziewięćset trzydzieści cztery czystego expa, czyli jak na taką bitwę plutonową, jako dwie dziesiątki zrobiliśmy swoje, postrzelaliśmy zarówno ja i on, chociaż, chociaż tak naprawdę każdy z nas trochę inaczej do tej obrony podszedł, a mimo wszystko udało się coś tam wykręcić. dwadzieścia osiem strzałów oddanych, dwadzieścia dwa trafione, dziewiętnaście z penetracją. Zobaczcie, dlatego tak mało expa, bo aż praktycznie dwa, prawie trzy tysiące obrażeń na dystansie powyżej trzystu metrów. Uszkodzonych dziesięć czołgów, po asyście osiemset dwadzieścia osiem, przejechane troszkę ponad dwa, znaczy prawie dwa i pół kilometra, na czysto zarobione trzydzieści osiem i pół tysiąca, expa trzy tysiące dwieście czterdzieści. Dobra, to tyle jeśli chodzi o bitwę na S T B z Leopardem Pawlusa w Plutonie. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!